W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica czwarta. Przemienienie na górze Tabor. Zapewne doświadczyliśmy na modlitwie takich chwil, które nas uskrzydliły i uszczęśliwiły nasze serce. To są niezapomniane momenty, od których trudno odejść. Nasze małe ludzkie góry Tabor.
które chcielibyśmy zachować na całą wieczność. Bo to wówczas Jezus okazuje nam swoją miłosierną miłość. Jest ona tak potężna, że człowiek chciałby wołać z apostołami: Panie, dobrze, że tu jestem. Proza życia każe nam jednak zejść na dół do codzienności, ale to, czego doświadczyliśmy na naszej górze Tabor, to spotkanie z Bogiem twarzą w twarz ma nas w tej codzienności umacniać i dodawać sił. I nie wolno nam tych chwil zapomnieć, bo w nich przejawiała się troska Boga o nasze szczęście. Dzisiaj idziemy na górę Tabor za księdzem Bronisławem Markiewiczem. Podążamy do serca szkół duchowości, których był uczniem, bardzo zresztą pojętnym i zdolnym. Jego duchowymi nauczycielami u początków drogi kapłańskiej byli święty Ignacy Loyola, założyciel zakonu jezuitów, i święty Alfons Liguori, założyciel redemptorystów. W domach klasztornych tych zakonów, w Łańcucie, w Starej Wsi i w Mościskach odprawiał sługa Boży swoje rekolekcje. Pomocą duchową służyli mu doświadczeni ojcowie, ojcowie jezuici Henryk Jackowski i Klemens Baudis oraz ojcowie redemptoryści sługa Boży Bernard Łubieński i Antoni Jedek. Właśnie z tymi szkołami duchowości oraz ich wpływem na życie wewnętrzne błogosławionego Bronisława teraz się zaznajomimy. Duchowość świętego Ignacego charakteryzują następujące rysy. Teocentryzm. U Ignacego zawarte w jego dominującym haśle wszystko dla większej Bożej chwały, ad maiorem Dei gloriam. Chrystocentryzm, wspólny całemu chrześcijaństwu. Rys maryjny. Maryja jest u świętego Ignacego obecna, odgrywa wielką rolę. I rys eklezjalny, w nim zawiera się miłość do Kościoła Świętego. Te rysy duchowości ignacjańskiej widzimy także u księdza Bronisława. Przyjrzyjmy się niektórym jego notatkom. Pisze: jam nic, Bóg wszystko. Bóg majestat najwyższy. Boga w Trójcy jedynego pragnę wielbić sercem Jezusa i Maryi. Często powtarzał hasło świętego Ignacego ad maiorem Dei gloriam. Osoba Jezusa Chrystusa była dla Niego wszystkim, wszystko dla Ciebie, Jezu, Chrystus dla mnie wszystkim. W całej pobożności i duchowości księdza Markiewicza obecna jest także Maryja. Wszystko pragnął czynić przez jej serce, bo, jak pisał, przez jej serce przychodzi się do serca Jezusa. W jaki sposób przejawia się u błogosławionego rys eklezjalny?
Miłość do Jezusa ukrzyżowanego, miłość ofiarna, służebna, cała oddana Chrystusowi jest miłością do Jezusa w bliźnich, Kościele i w Eucharystii. To w Kościele szuka ksiądz Markiewicz chwały Bożej i zbawienia ludzi. Jest posłuszny władzom, z zapałem pełni posługę kapłańską i naśladuje świętych. Drogą do uzyskania Bożej miłości i jej uwarunkowaniem w życiu wewnętrznym błogosławionego Bronisława była modlitwa i umartwienie. Okazało się to w pewnym stopniu owocem wpływu duchowości alfonsjańskiej, podobnie jak ufność chrześcijańska i zawierzenie opatrzności Bożej. Natomiast owocem miłości w życiu błogosławionego była troska o dobro duchowe bliźnich, zwłaszcza ubogiej i opuszczonej młodzieży. I wreszcie księdza Markiewicza swoiste spotkanie ze świętym Michałem Archaniołem, przyszłym patronem Zgromadzenia Księży Michalitów. Oto fragment listu, który napisał do swoich synów duchowych w Rzymie w 1901 roku. Dziwna rzecz, że dotąd święty Michał Archanioł jest mało czczony, mimo że w liturgii od wieków odbiera cześć zaraz po Najświętszej Maryi Pannie. Jego cnotami są pokora, czystość, gorliwość o Bożą chwałę i o dobro dusz ludzkich. Widać, że zbliżyły się czasy Antychrysta i potęg diabelskich, kiedy z wielką mocą wypadnie Kościołowi walczyć pod wodzą świętego Michała i jego towarzyszy. W takim kontekście jasne się staje, dlaczego akurat temu świętemu, księciu wojsk anielskich, oddał ksiądz Markiewicz pod opiekę swoje dzieło. A ja, czy pamiętam swój tabor? Czy noszę w sercu wdzięczność dla ludzi, którzy uczyli mnie modlitwy, dla rodziców, dziadków może, katechetów?
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Czy ja sam lub sama potrafię być takim nauczycielem dla moich dzieci lub uczniów?
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
I czy chcę wejść z nimi na górę Tabor, aby także i oni zobaczyli Jezusa Zbawiciela?
Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą,
Amen.
Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź do nieba wszystkie dusze i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze,
i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź do nieba wszystkie dusze i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.